Siemano, jestem niezależny Kuba. Tutaj kolejny urbex w Raciborzu, nie? Maskę jeszcze noszę, ale od dzisiaj nie trzeba. I tu jest klub. I także zapraszam. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej takich urbexów. Długo szukałem tego miejsca, ale lecimy. Także teraz wchodzimy do pierwszej sali. Nie mamy latarek, ale to jest tu. Tutaj S E C Urbex byli. Znalazłem to. Młodzik nie wierzył, że znajdę i znalazłem. O kurwa. Nagraj to, nie? Ja się cykam ten mrówek, kurwa. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No tutaj jesteśmy w sali. To była chyba największa sala. No tak, takie kolorki. Pewnie nie, nie widzicie mnie nawet, ale tutaj mam flesza. Duże to sala się wydaje. Nie wiem, co tu mogło być. Niestety nie ma żadnych informacji o tym miejscu. Wiem tylko to, że się nazywał kiedyś Amsterdam. Tylko to wiem. To może pójdziemy tu. Serio. Zajebiste miejsce. Kurde. Tutaj były pewnie światła podwieszane czy coś. Nie? Właśnie nie wiem, co tutaj mogło być, ale zajebiście to wygląda, nie? Tutaj no, klub opuszczony. Nie wiadomo kiedy powstał. Żadnych informacji nie znalazłem. Tutaj mamy kible. Siema. Lubi nas kamerzysta. Pytanie, pytanie, czy ktoś tu może być. Tutaj sam seks. Pisze, nie? Tutaj po prostu był kibel. Standardowo na każdym urbexie musi być kibel. Tutaj macie taki piękny kibelek. Także my idziemy dalej. Co tutaj mogło być? Nie wiem, ale tutaj... Tutaj też kible. Nie wiem. Ta sala wygląda tak zajebiście. I tam jest druga sala, nie? Właśnie ja tutaj nie wiem, co to może być, ale... Jakieś napisy, kurde. Tu jest zajebista sala. Ty, patrzcie! Klub pany fanek kruszwila tu. To nieźle musieli się bawić, nie? Nieźle musiał być, ale... Właśnie nie wiem, co to mogło być. Ja się nie znam na klubach żadnych. Tutaj jakieś... Nie wiem, Kamen Cruz. <laughs> Kamerzysta Kruszwil. Ale to kurwa.
Sorry, że przeklinam, ale się jaram tym miejscem. Taki syf tu jest. Jeszcze większego syfu nie było, nie? To może teraz przejdziemy do drugiej sali. Taki, taki urbex taki spoko, ale jednak bez żadnych informacji, nie? W ogóle nie patrzę w kamerę <laughs> dzisiaj. Za bardzo się jaram tym. Bo nie wiem, czy tutaj ktoś będzie, ale... Ale idziemy. Taka fajna sala. Tutaj klub jest na odludziu. Tutaj... Jaki rozpieprzony drzwi, ty. Ktoś tu mógł wyjść, ale na pewno ktoś tu był, jak są graffiti. Dobra, byliśmy w pierwszej części. Ta część jest duża, nie? Tu musiał być klub, tu musieli się tyle bawić, a teraz ten klub jest pusty. Nic tu nie ma. Na odludziu. Nie wiem, czy ludzie tu są. Dostaniemy przypał, to dostaniemy. Ale idziemy dalej. W ogóle sorry, że tak cicho mówię. Znaczy mówię głośno jak na urbex. W starym szpitalu to było gorzej. Także idziemy tu. To jest mniejsze pomieszczenie. No tutaj jest takie małe w sumie. Tylko nie wiem, co tu mogło być. Kurwa, krzesło. Na urbexie trzeba siedzieć, nie? Tylko nie wiem, czy nam ludzie. Także to jest zajebiste miejsce. Zajebisty urbex. Więc dajcie tu łapkę w górę, nie? To się liczy najbardziej. <laughs> Kurde. Tutaj. No tutaj, kurde, no co tutaj do mówienia? Rozpierdziel. <coughs> Aż kaszel bierze, koronawirus check. Czy tu są jakieś budynki jeszcze kolejne, czy przeszliśmy wszystko, to ja jeszcze nie wiem. Historii tego miejsca nie znam, więc to jest taki bardziej, żeby pokazać. Tam w sumie jeszcze nie byliśmy. No nie byliśmy tam. Także... Musimy dosyć będzie. Łatwo będzie. Jeszcze mam flesza włączonego w tym telefonie cały czas. No, no fajne miejsce. Fajny urbex, taki spokojny, bo chyba tutaj aż tyle ludzi nie przychodzi. O, ale to mnie zdziwiło, nie? Klub fanek Lorda Kruszwila, kurde. Przecież Kruszwila już nikt nie ogląda. <laughs> Się wypalił. Czekaj, tu byliśmy? Właśnie nie. To przypał będzie. No nie, tutaj jest dosyć cicho, to nic nie powinno się dziać. Jaki rozpierdol. What the fuck, ale tu jest wyciszane. Słychać to, nie? Tu jest takie... Tu można nagrywać muzyki, trapy, ej. Taki rozpierdziel, kto to musiał rozwalić to? Tam.
A dobra, no. Idziemy tam. Może się coś ciekawe. Co kamerzysta powiedział, to tu mogła być przebieralnia czy coś, bo... Tutaj numerki jakieś. Szafek pewnie. Ciągle coś na dachu słychać. Nie wiem. Ale idziemy dalej. Znaczy... A, dobra, tu nic takiego nie ma, ale... Ale rozpierdziel nieziemski. Że tu kiedyś się ludzie bawili, impry były. Teraz to miejsce siedzi puste, pusto. Nic tu nie ma. Tutaj pełny rozpierdziel. Flesza poproszę. Bo tego nie włączyłeś. Tutaj pełno. Nie no, tutaj to nie ma co pokazywać. Ja tu się czym prędzej wywrócę. To okno jeszcze. Czy to, czy co, czy co to jest, nie? Także wychodzimy. Fajne miejsce. Takie, taki spokojny urbex. Opuszczony klub w Raciborzu. Jeszcze nie wspomniałem, że to w Raciborzu chyba. Nie wiem. Ale fajne miejsce, naprawdę. No, trzy tygodnie temu szukałem tego miejsca. Nie umiałem znaleźć. Teraz z kimś innym idę szukam. Inny operator i znalazłem. <laughs> Także idziemy dalej. Gdzie myśmy jeszcze nie byli? Właśnie, bo nawet nie wiem, czy tu będzie jakiś budynek. Jak myślicie, będzie budynek?
Nie.
A to jest dupne. Ale raczej tu budynku nie będzie.
Mm.
Tam taka duża hala, tutaj jakieś mniejsze. A tutaj to chyba tylko droga i nic więcej. Gdyby nie to, że historii nie znam o tym miejscu, <laughs> tylko dlatego ten urbex jest taki bardziej spokojny, taki mało informacji, taki, żeby pooglądać po prostu.
No.
Bo to klub Amsterdam. Więc... A tutaj musiało być pewnie pomieszczenie służbowe czy coś, albo kanalizacja, nie wiem. Nie no, to jest malutkie, to tam, nawet nie wiem, co tam jest. Ale wiem, że tu śmierdzi. Także idziemy dalej, może coś znajdziemy, może nie. Jak nie, to będzie koniec odcinka, jak znajdziemy, to znajdziemy. Przed chwilą tam jakieś odgłosy było słychać. No tutaj jeszcze coś jest. Krzesło rozpieprzone. Fajne światło tu pada.
Tu jest chyba najbardziej creepy. Jeszcze, jeszcze z dachu coś? Tu jest zamurowane w ogóle. Aha, dobra. Się zesrałem, że tu będzie jakiś skręt. Także to był urbex opuszczonego klubu w Raciborzu. Jeżeli podobał, spodobał wam się ten odcinek, ten urbex kolejny już, dajcie tą łapę w górę, to bardzo pomaga. Dajcie suba, nie wiem gdzie, tu chyba, żeby był szary. I do kolejnego urbexu, możliwe, że jeszcze w innym miejscu, bo będzie się działo za niedługo, jeżeli da radę. Także ja byłem niezależny Jacob, albo Kuba, jak to woli. A to był urbex, to siema.